Mamy kolejne punkty, cieszymy się. Także duże słowa uznania, panowie. Dobrze będziemy się musieli zregenerować w tym tygodniu, bo dużo nam ten mecz zabrał zdrowia. Miejmy nadzieję, że znowu będzie w miarę dobrze, ale pamiętacie zeszły sezon po rundzie jesiennej, po 18 meczach, jednym z wiosny również mieliśmy 18 punktów. Dzisiaj mamy 18 punktów po 10 meczach. Ale cały urok w tym, panowie, czy tam cała mądrość polega na tym, żeby się nagle nie zachłysnąć. My dalej mamy pokorę, dalej robimy swoje krok po kroku, step by step, mecz po meczu, nie myślimy, co będzie dalej, nie myślimy, co będzie na wiosnę, w maju, myślimy o tym, co będzie w niedzielę w Białymstoku. I taką, panowie, metodą małych kroków, tisze jedziesz, dalsze budujesz, będziemy jechać. Teraz macie 2 dni, można się pocieszyć, poświętować i od wtorku spotykamy się i zaczynamy operację Jagiellonia.
Ты знаешь, понимаешь?
Brawo, panowie!